A zajebać ci łeb za to?
Jeden drugi. No.
Chcesz łeb dostać, czy co?
No.
Tak?
To taki kurwa mocny jesteś?
Ale chcesz łeb dostać? Chcesz czy nie?
No i co, taki mocny jesteś, kurwa?
Ale chcesz czy nie?
Taki mocny jesteś?
No jestem, chcesz?
No, jesteś cipa, kurwa.
Co jestem?
No.
Co jestem?
Spokojnie, Denis, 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 Denis.
Kurwa. No ho!
Spokojnie, Denis.
Kurwa, wpadliście, kurwa. No to chodź, sprawdzimy szybko.
Będzie face to face. Będzie face to face, panowie.
Weź, kurwa.
Co, boisz się?
Piątego będziesz miał okazję, no. Piątego będziesz miał, kurwa, okazję.
Będzie face to face.
Chłopie.
Przez.
Będzie face to face, będzie okazja.
Kurwa.
No.
No chodź, sprawdzimy szybko.
Oj, oj, oj.
Kurwa. Kurwa. Cioto jebana.
Aj, ekrany.
Ale ty, mogłeś tutaj do mnie dojść, ale dobra, puść mnie. Mogłeś tutaj dojść, a nie kurwa spierdalałeś tam już cioto, kurwa.
Poszedł ekran, poszedł ekran.
Łamaga, kurwa jebana. Będzie mi tu kurwa się rzucał, kurwa, lamus. Spoko, spoko.
No, panie i panowie, będą.
Kurwa, pierdolona, ty.
Nawet kurwa trafić potrafi.
Ty kurwa nie wytrzymam zaraz tobą tu.
Dobra, zabierzcie wszystkie rzeczy, zabierzcie wszystkie.
Ja zaraz to domki ci wyjebię, kurwa, spierdolę.
Zabierzcie wszystkie.
Zesrał się, dobra, ty.
Kurwa.